Dobra. Mam nadzieję, że słychać mnie. Cześć widzowie, to SZOPLA i ja się mega cieszę z tego, że mam Hygoska tego, którego zdobyłam w poprzednim odcinku. <clears throat> Bo nie wiem, czy to jest aktualne, ale znalazłam, że widziałam, że Hygos jest mocny i nie wiem, czy to jest aktualne, ale znalazłam, że Hygos najwięcej zadaje. W sumie to może być prawda. Był Candy tam, ale jestem jeszcze dzieckiem, więc wolę aż takich nie próbować. No, zwłaszcza, że tamten był dorosły. Dobra. Umieram, ale trudno. A nie, żarcie jest. O. Dobra. Więc dzisiaj w sumie... Jak ty teraz możesz szybko łazić, to czemu ja tego wcześniej nie wiedziałam? Zmieniam sobie zasadzkę tylko. Ale szybciej ci stamina spada. Dobra, szukamy wyjścia do tamtego miejsca, bo ja umieram. Jakby wait, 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 wait. To jest całkiem dobre, bo mam prawie... Mam 1000 życia jako dziecko, bo tutaj to się pokazuje takie, jakie mam teraz. O, dobra. Może przeżyję. Jednak. O, świetnie. Żyję jednak. Tu jest dobry na domek? A jaka misja? A. To wcale nie tak, że nie umiałam zrobić te... Czekaj. To wcale nie tak, że zrobiłam za Robuxy, bo nie umiałam tego zrobić. <laughs> Dobra, czekajcie. Sprawdzimy, jakie tu są taski. Kurde. Sklep straszeniowy? A, tutaj, dobra. Dobra. Hehe. Szkoda, że nie mogę go kupić. Szkoda, że tyle nie mam. Slayerna mam, a tych to nie kupuję, bo ja sobie na Boreala zbieram. Na następny rok będę mieć może. Dobra. <coughs> Nie mam jeszcze zębów rosiczki. A szkoda.
Okej. Tylko to ja w sumie nie słyszę siebie. O. Może trochę ciszę. Dobra, git. Widziałam taki filmik na TikToku. Hygos without reason. Ja się z tym zgadzam. Kocham ten dźwięk. On jest jakiś satysfakcjonujący dla mnie. Nie wiem czemu. O, Sturbi leci. Teraz ludzie zdobywają na saniach, więc będzie inwazja Sturbich. Szczerze to myślałam, że Hygos na ogromny trochę dłużej rośnie. Ja już prawie nastolatkiem jestem. Dobra. Lecimy. O, siema. Jak coś, to ja bym cię nie zabiła, chociaż może nie. Nie umieraj! Nie umieraj! Nie umieraj! Nie! Nie umieraj! Umierasz, nie! No wypływaj! Nie bój. Nie bój się mnie. Bo zaraz znowu być oczami grasz, widzisz, nie może tak mówić. No ty nie umiesz pływać, zrozum. Test go 9. Zrozum, że nie umiesz pływać. No. O, Charlie, wait. A, nie. Kurde. Kurde. Nie! Typie! Zostawiałem babcię. Aha, fajnie. Ale agresywni. Kurde. Ja chciałam tylko bronić tego Sahuri. On był fajny. Był niewinny.
Jak coś, to to nie działa trochę. Bo jakby ja już kilka dni mam straconych. Uuu. O. A czemu za... Aha, dobra, dobra. Dobra, mam... To mi <laughs> w sumie dużo nie dało, ale co to tam trudno. Ja nie mogę... Ja sobie mogę... <laughs> Krzesik z ciebie mogłam. Dobra, dajemy se umieszczenie dodatkowe. Dobra, nie wiem, co to jest grób. To nie wiem, nie opłaca się, bo nie umiem latać. Która wzmacnia podczas głodu i to nie. Zwiększa efekt. Czekaj. O! To te są najlepsze. Szkoda, że mogę to tylko dwa razy. Okej, bierajmy to. Ciekawe, czy są jakieś na wzrost. Teraz cały czas jak ktoś widzi paski życia, to będzie miał tylko, no, tego węgla. Aha, bo jest, dobra. Of course. Of course. Wzmocnienie przetrwania? A. Bierzemy na ofiarę. Szczerze jestem szybka. Na takiego giganta. Kurde. Ej, możliwe, że to jest ten, co mnie zabił. Ten grow. Możliwe, że on się klepie z Gartokusem. Bo słyszę, jak od jego strony coś tam się... No. Dobra, robię sobie taka, why not? Będę sławna na całym serwerze jako Hygos. A, to zniczny. O, tu jest... Czekajcie. O. Dobra, nie chcę mi się. Możliwe, że ten serwer już i tak wyszedł. Nie wiem, co węszę. O, mam Minty. Nawet nie wiem, co to daje.
<coughs> To jest chyba ten, co mnie zabił. Zbliżam się do kogoś, kto mnie zabił. Nie, dobra, tam jest Gartokus, ale może nie trafię do Robux tam coś będzie tam. Czemu ja mam psie łapy? Czy to wam wygląda na psie łapy? Kurde. Patrzcie. Bo mi to nie wygląda na psie łapy. Takie mam ślady psich łap, a to nie są psie łapy chyba. Chyba. Chyba, że się mylę. Dobra, zlecimy sobie pod mapę, why not? O, pamiętam, jak tu pływałam pod mapą w filmiku z Graping. O, coś tam na miejscu. Dobra. Co tam było czerwonego? A. Ten boss chyba, co mi ktoś napisał na TikToku, co to jest, bo ja nie ogarniałam. Wejdźmy sobie w moje tekstury. O, mam nawet żołądek. A nie to żebra. Dobra, mam żebra. Odbyt. Sorry. Myślałem. O. Czekaj. Dentysta robimy. No, wait, nie ruszaj się. Nie ruszaj się, dobra. Teraz? Serio? Dobra, to jest dobry moment na zrobienie... Dobra. Oglądamy świat. Ej, ja nie wiedziałam o tym. A dobra, to jest przejście do tego, to nie wiedziałam, że to jest. A dobra, jednak wiedziałam. Chyba. Szukamy jakichś tych rzeczy. Czy to nie ma dużo? No, to nie. Okej, koniec. O, szkoda, że nie pójdę do płotu. Dobra, gdzie by pójść? Bo tutaj nie mogę. Gdzie? Kto tu jest? Boreal Warden, oj. I jakieś coś. To chyba ten. Czy i Celeritas. Dobra. Kto? Kto to? Lecimy już, o dobra. Kto to, kto to, kto to taki tygrys, ale to ci ptaki.
Odlatuje mi, wait. Ja też muszę dostać w sumie. A, nie lubię. Co tam umiera? Ten dźwięk jest piękny. To jest główna rzecz, jak mnie rozpoznać Creatures of Sonaria. Że cały czas spamuje dźwiękami. Zwłaszcza jako Hygos. Dobra. Stop, nawet mnie uszy rozbolały. Oj, tam ktoś jest. To któregoś uruchomiłem. To jest ten, co mnie zabił chyba. Będziemy w niego rzucać. Ej, tam znowu kogoś zabił. Ej, on jest bez sensu, jakiś zabija i nie je. W sumie może zabijać dla taska, ale wypadałoby coś tam <laughs> zrobić z tym. Dobra, w sumie to na moją korzyść. Wezmę se. No. Widział mnie chyba. Ale chyba zaraz zobaczy też. Zamieszkamy tu. Patrzcie. Budujemy dom na piasku. O, dołączył i guzik ktoś. Ale tutaj będzie domek. Jasne.
A nie, no i zepsułam, coś tu zrobiła. Kurde, myślałam, że wolniej będę pływać. O, ktoś tu umarł niedawno. Wiem, bo jakby ktoś był dłużej, to by zaczęło gnić. Ale chyba jednak zaraz umarł, więc wychodzimy. Patrzcie. Musimy zbudować dom na piasku. Ja nie mogę, już fajerwerki puszczają, jeszcze się grudzień nie skończy. Dobra, widziałam, że ktoś dołączył. Chyba wyszedł. O nie, jest. Nie wiem tego czytać. Exterri. Mówię Exterri, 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 bo mi się nie chce mówić Ex. Nawet nie wiem, jak to jest, widzicie. Ile ty masz? 16. Chyba. Nie widzę go. Czekajcie. Kto to Kenarium 54? To chyba ten Halucinix albo ktoś? Tak, Halucinix tu leci. Zbudujemy dom na piasku. Buu. Nie, wyście poszaleli. Dobra. Obróć the one or larger to adult 5. Muszę zrobić 3 dorosłe stworzenia. I zjeść. A to łatwe nawet sesja. Ciekawe, czemu akurat sesja. Bo teraz będę szybciej rosnąć. Co to? A. Kurde, co się? Topię się. Co to jest? Tomek mi zabrał. Kurde, to coś pływa! Co to? Co to? O!
Ja się tylko boję! Mój au umiera, nie! Nie, tam coś bezpiecznego, no ale co tam mi domek zabiera w środku? Nie, żyj! Typie, żyj! Czym ty jesteś? Ty się oszalał, ty nie pływasz! Typie, nie umieraj! Nie umieraj! Czemu tam jest twoje drzewo? Nie umieraj! Nie! Nie umieraj! O! Lecz się. O, jakiś MG, M, G, M, M, G też tu jest. Ktoś jeszcze dołączył. Ej, robię się powoli sławna. Jak to nie chodzi mi o to, żeby... Ja czasami mnie wkurzają takie stada, które dosłownie wszędzie za tobą łażą. A tu karłaka jakaś farbowana. Ej, o, tu karłaka widzę się znowu. Jak coś, to prawdopodobnie możliwe... Co ty robisz? Nie wiem, czy widzieliście kątem ekranu, co on... Nie wiem, co on robi. Dobra. Idziemy na ofiarę. To jest wkurzające, jak ludzie za tobą wszędzie łażą i oni mnie właśnie wkurzają. No nie idzie tylko ofiarę. Ludzie... Co wy mi... Ale... Ty mnie zostaw! Czemu wy ze mną łazicie? Ja rozumiem, że jestem w waszym stadzie, ale jakby... To jest wkurzające, Lidl. Dobra. Znam taki lag, że łatwo wejść nawet jak się ma takie. Czekajcie, trzeba usiąść, jak się jest w połowie. Tylko to trzeba zrobić taktyką. O! Jej! Dobra, teraz usiąść znowu. Idź, idź. <laughs> Co, jaki to? Czekaj, zaraz urosnę. Wait. O. Dobra, zaraz będę. Cały czas będę udawać, że odnawiam ustawienie, żeby się nie cringe'ować. I będziemy czekać, aż urosnę. 3, 3. Dobra, wait. Dobra, szybko rośnie teraz. Błagam cię. Bo się cringe'ujesz przy tym. Chociaż w sumie to... Ej, bo ja, właśnie jak ja teraz urosnę, to ja uciągnę po prostu. A ja jak puszczę, to oni mi wezmą. O, git. Gada coś. Nie wiem co.
Dobra, teraz już easy. Dobra. No ty tutaj weszłeś, a tam nie wejdziesz, no to się dobrze czujesz, kurde? Dobra, odłóż to, bo zaraz urośniesz. Nie idź tu! Czemu ty idziesz przez lawę? I ty się dziwisz, że ty umierasz ciągle? Nie bierz mi tego! Ty rozumiesz, co ja gadam do ciebie? O! No nie! Moje mięso! Nie! Nie! Widzisz to, żeś narobił Lmaksauradon? Lmakosaurodon? Kurde, nie umiem wyjść. O! Nie wiem nawet, o co chodzi z tymi tabletami. Weź mi ktoś napisze. Wiem, że i tak nikt nie napisze. Ty żarłoku, mgmy! Naprawdę musiałeś całe to zjeść? Co ci? Dobra. O, kalułaka to się kręci cały czas. Co? Czemu ty tak dziwnie? Jakie ty masz oczy teraz? Ten design nie był dobrym pomysłem. Oż ty. Dobra, wait. Czekajcie. Dobra, wrócam. No i co wy za mną łazicie tak, co? Już się uspokójcie lepiej. Dobra, odsunąć się, bo ja sobie chcę porobić bałwanki, rozwalne zaraz. Suwaj się! Prawie cię zabiłam! Oż tam! Wait! Suń się! Suń się! Mg, mg. Nie! Mg, mg! Ona ci dręczy, ta kalułaka. Nie, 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 się tak już trzyma. Czekaj, ogłuszę ją. Lol. <laughs> Co? A co? Co? Cześć. A cześć, mordo. Jakby... Czem... Ale co ty robisz? Nie pamiętam, czy to była agresja, czy konstytucja. Co ty jesz? A. Dobra. On trochę dziwnie wygląda jak ja.
Jakby ja nie lubię, jak się tak ze mną chodzi. Lepiej się... Czy wy możecie? Idźcie se! Idź stąd! Demonie! Są dwa demonusy. Co wam... Ja się was boję. Kurde, co mnie bijesz, typie? Co mnie bijesz? Ja jeszcze jestem za młoda, ale jestem nastolatkiem dopiero. Przestańcie ze mną łazić. Co wam się stało? Jak ty słodko wyglądasz, jak to miało ofiary się. O. Prawie cię walnęłam, uważaj. Kurde, nie da się tu wejść. <laughs> Co się dzieje? O! Chyba, weszłam, chyba. O! Darowałam ofiarę. Czemu wy ze mną... Ja miałam ciebie, miałam jumpscare'a! O, co ty? Ja się boję ciebie. Nadal mam przez ciebie... Oj. Uderzył się chyba. A nie jest. Ile ja mam... To teraz jestem niepokonana, jak mam Gartakusa w paczce. Nie. Sorry, że cię wcześniej nie doceniałam. Tylko na ciebie popatrzyłam, że jesteś. Ale czemu... Nie, nie umieraj. Dobra. Dobrze, że tam jesteś. Ja sobie idę. O, czekajcie, to jest nowe na pewno. Dobra, git. Zmarnuje się 40, trudno już. 50. Trudno. Dobra, wait. Teraz wait. Okej. No i wcześniej... O, S. No. Co ty jesteś? Czemu ty jesteś tak mocny jak ja, mniejszy? Ty latasz! Przypowiedz chyba. Możliwe. Ale nie wiem. Dobra. Jakby...
Czekajcie. Ej, ja chcę chyba zmienię stworzenie, bo niby fajny ten Hygos, się cieszę, że go mam, ale no. <laughs> Wybuchłem na koniec. Dobra. Pewnie teraz będzie mniej osób dołączać, <laughs> ale... Ciebie to usuwamy, ciebie w ogóle już mam. Dobra. Co by sobie tu kupić? Kran krwi. On nie ma bicia, szkoda. Psiarki. Okej. Uwaga, co to będzie? Kto to będzie? Kto to, tak? Trzeci Koratos! Po co mi? Dobra, później sobie go sprzedamy na trade'ach. Ile to się nagrywa? A. Dobra, widzowie. Mam nadzieję, że odcinek się wam spodobał. Przez cały odcinek grałam Hygosem, ale trudno. Spodobał mi się, więc zostawcie subika z dzwoneczkiem, lajka, a ja się z wami żegnam. Bye!